Czy prezydent może tak po prostu powiedzieć kandydatowi na sędziego nie, dziękuję i odmówić nominacji?
Dobre pytanie.
Czy to jest jego absolutne, niepodważalne prawo, czy może, no wiesz, ostatni formalny krok w procedurze, którego po prostu musi dopełnić?
Mhm.
To pytanie ostatnio strasznie rozgrzało debatę publiczną, zwłaszcza po tej odmowie nominacji dla 46 sędziów przez prezydenta Karola Nawrockiego.
I po tym głośnym komentarzu byłego prezydenta Andrzeja Dudy, który na platformie X nazwał to wprost swoją prerogatywą.
O właśnie, to słowo prerogatywa jest tutaj kluczowe. Brzmi tak ostatecznie, prawie jak władza królewska.
<laughs> Zgadza się. Sugeruje władzę, która w ogóle nie podlega żadnej dyskusji ani, co ważniejsze, kontroli.
I właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. Mamy przed sobą artykuł Odmowa powołania sędziego przez prezydenta, analiza prawna. I nasza misja jest prosta.
Wgryźć się w argumenty.
Dokładnie wgryźć się w te argumenty i zrozumieć, co tak naprawdę mówi prawo. Czy prezydent jest tu, powiedzmy, suwerennym decydentem, czy raczej strażnikiem procedury, który sam też podlega jakimś regułom?
Myślę, że najlepiej zacząć od samego fundamentu, czyli od konstytucji. To ona rozdaje karty.
Świetny plan. A więc artykuł 179 Konstytucji. Zacytuję, bo tu chyba każde słowo ma znaczenie. Sędziowie są powoływani przez prezydenta Rzeczypospolitej na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa na czas nieoznaczony.
Niby proste zdanie.
Niby tak, a jak się okazuje, to prawdziwe pole minowe, jeśli chodzi o interpretację.
I co fascynujące, to właśnie w tych kilku słowach kryje się całe sedno sporu. Zwróćmy uwagę na sformułowanie są powoływani.
Mhm.
Ta analiza prawna, którą mamy, bardzo mocno to podkreśla. Ten zwrot ma charakter kategoryczny, stwierdzający. Konstytucja nie mówi, że sędziowie mogą być powoływani.
Albo że prezydent powołuje, jeśli uzna to za stosowne.
Właśnie. Język prawny jest tu bardzo precyzyjny i on sugeruje obowiązek. Innymi słowy, jeśli kandydat został prawidłowo przedstawiony we wniosku przez uprawniony organ, czyli KRS, to prezydent ma go powołać.
Czekaj chwila. Jeśli to jest obowiązek, to ta niedawna decyzja prezydenta Nawrockiego, który odmówił całej grupie, wygląda na jawne złamanie konstytucji.
Czy tak to trzeba czytać?
I tu dochodzimy do niezwykle ważnego niuansu, który wyjaśnia nasze źródło. W tym konkretnym przypadku odmowa prezydenta Nawrockiego, co jest paradoksalne, nie miała wielkiego znaczenia prawnego.
Jak to?
Bo, jak wskazuje autor, Krajowa Rada Sądownictwa, która tych 46 kandydatów wyłoniła, została ukształtowana w sposób sprzeczny z konstytucją.
W związku z tym ci kandydaci i tak nie uzyskaliby statusu pełnoprawnego sędziego, nawet gdyby prezydent ich powołał. A, czyli wada tkwiła u samego źródła, w procedurze.
Dokładnie.
To jest niesamowity paradoks. Odmowa prezydenta wywołała burzę polityczną, ale z perspektywy czysto prawnej była w zasadzie pustym gestem, bo cały proces od początku był wadliwy przez tę niekonstytucyjną KRS.
Na to wychodzi według tej analizy. Ale ta sytuacja stała się takim pretekstem do szerszej dyskusji, którą właśnie podsycił ten komentarz byłego prezydenta Dudy. On nie odnosił się do wadliwości tej konkretnej KRS, tylko do samej zasady.
Czyli do tego, że prezydent może.
Tak, jego teza brzmi, prezydent może odmówić, kiedy chce, bo to jest jego prerogatywa. I to jest ten pogląd, z którym nasza analiza prawna wchodzi w otwartą polemikę.
Okej, czyli z jednej strony mamy ten konstytucyjny obowiązek, a z drugiej to twierdzenie o prerogatywie. Jak autor analizy radzi sobie z tym zderzeniem?
No właśnie, to jest oś sporu i źródło wyjaśnia to bardzo metodycznie. Po pierwsze, wskazuje, że prezydent, powołując sędziego, działa jako organ administracji.
Administracji?
Ale przecież kancelaria prezydenta to nie jest typowy urząd.
W znaczeniu funkcjonalnym, to znaczy, że wykonuje konkretne zadanie z zakresu administracji państwowej.
Przepisy mówią jasno, że inne organy państwowe też mogą podejmować takie działania.
Ale jednocześnie czytam tutaj w materiałach, że odmowa powołania to nie jest typowa decyzja administracyjna. To brzmi jak sprzeczność, jak coś może być działaniem administracyjnym, ale nie decyzją.
To tylko pozornie jest sprzeczność. To jest taka subtelność prawna, ale kluczowa. Żeby coś było decyzją administracyjną, w ścisłym tego słowa znaczeniu, musi istnieć przepis, który daje organowi podstawę do jej wydania. Na przykład ustawa mówi, wójt wydaje decyzję o warunkach zabudowy.
Jasne.
A w tym przypadku, przy powoływaniu sędziów, takiej podstawy po prostu nie ma. Prawo nie mówi, prezydent wydaje decyzję o powołaniu lub odmowie powołania. On po prostu powołuje.
Czyli żeby użyć jakiejś prostej analogii, decyzja to jest ten oficjalny list z urzędu z numerem sprawy i pouczeniem, a akt prezydenta jest bardziej jak uroczyste wręczenie dyplomu na koniec studiów.
O, to świetna analogia.
Samo wręczenie jest czynnością, ma skutki, ale nie jest decyzją w tym biurokratycznym sensie. I problem pojawia się, gdy rektor odmawia wręczenia tego dyplomu, chociaż student spełnił wszystkie warunki.
To jest doskonałe porównanie. Nasze źródło idzie podobnym tropem, przywołując inne akty prezydenckie, na przykład nadawanie obywatelstwa czy tytułu profesora.
A, czyli podobne sytuacje.
Tak.
Kiedy Rada Doskonałości Naukowej składa wniosek o nadanie tytułu profesora, ustawa nie daje prezydentowi opcji „nie dziękuję”. Podobnie jest z sędziami. Jeśli wniosek składa prawidłowo ukształtowana i działająca Krajowa Rada Sądownictwa, prezydent ma konstytucyjny obowiązek współdziałania z nią.
A co jeśli tego nie zrobi? Jakie są konsekwencje według tej analizy, jeśli prezydent po prostu postawi na swoim i odmówi?
I tu dochodzimy do samej istoty państwa prawa. Źródło cytuje pogląd, że taka arbitralna odmowa naruszałaby nie tylko zasadę podziału władz, ale przede wszystkim fundamentalną zasadę demokratycznego państwa prawnego, tę z artykułu 2 Konstytucji.
A fundamentem jest unikanie arbitralności.
Dokładnie. Unikanie samowoli w działaniach władzy. Gdyby prezydent mógł bez żadnych kryteriów i bez żadnej kontroli odrzucać prawidłowo wyłonionych kandydatów, to byłoby to, czystym przejawem władzy opartej na widzimisię, a nie na prawie.
Okej, to jest mocny argument, ale co w praktyce? Załóżmy, że mamy prawidłowo działającą KRS, składa wniosek, a prezydent mówi nie i wydaje postanowienie o odmowie. Albo, co chyba jest bardziej podstępne, po prostu chowa wniosek do szuflady i udaje, że go nie ma.
Tak, milczy.
Prawo jest na to przygotowane. Przecież nie można go zmusić siłą, a może jednak można.
Można. I tu właśnie wchodzi w grę drugi potężny mechanizm. Skarga na bezczynność.
Aha.
Prawo nie toleruje próżni. Jeśli organ ma obowiązek podjąć jakieś działanie w terminie, a tego nie robi, to druga strona może wnieść do sądu skargę, zmuszając go do wyjścia z tego, powiedzmy, paraliżu.
Czyli kandydat na sędziego nie jest bezbronny. A co w tym pierwszym przypadku, kiedy prezydent formalnie odmawia?
Tu, według autora analizy, jest jeszcze prościej. Takie postanowienie o odmowę kwalifikuje się jako inny niż decyzja lub postanowienie akt z zakresu administracji publicznej.
Brzmi skomplikowanie.
To jest specyficzna kategoria z przepisów o sądach administracyjnych. Działa jak taka prawna furtka. Pozwala zaskarżyć działania władzy, które nie są typową decyzją, ale wciąż wpływają na nasze prawa.
Czyli w obu przypadkach i formalnej odmowy, i milczenia droga do sądu administracyjnego jest otwarta.
Tak jest.
Dobrze, to załóżmy, że taka skarga trafia do sądu. I co sąd może zrobić? Może nakazać prezydentowi powołania sędziego?
Ma do dyspozycji cały wachlarz narzędzi. Sąd może po pierwsze zobowiązać organ, w tym przypadku prezydenta, do wydania aktu lub dokonania czynności w określonym terminie.
Rozumiem.
Może też formalnie stwierdzić, że organ dopuścił się bezczynności, co już samo w sobie jest istotne. Co więcej, może ocenić, czy ta bezczynność miała miejsce z rażającym naruszeniem prawa.
Zatrzymajmy się tu na chwilę, bo to, co mówisz, jest fundamentalne.
Tak. Mhm.
To oznacza, że w państwie prawa nawet prezydent, głowa państwa, nie stoi ponad procedurą. Jego działanie, nawet to szumnie nazwane prerogatywą, może być
Wzięte pod lupę przez sąd, dokładnie tak. To kompletnie zmienia optykę.
A co jeszcze może sąd?
W pewnych sytuacjach, jeśli stan faktyczny i prawny sprawy nie budzi wątpliwości, sąd może pójść o krok dalej. Może orzec o istnieniu lub nieistnieniu danego uprawnienia.
Co to znaczy w praktyce?
W praktyce mogłoby to oznaczać stwierdzenie przez sąd, że dany kandydat ma po prostu prawo do bycia powołanym. To bardzo skuteczny środek ochrony prawnej.
No dobrze, ale to wszystko brzmi jak spójna, logiczna teoria. Jednak w prawie często jest tak, że teoria swoje, a praktyka, czyli orzecznictwo swoje. Czy sądy faktycznie podzielają ten pogląd?
Że mogą kontrolować prezydenta? W orzecznictwie Naczelnego Sądu Administracyjnego pojawiły się na przestrzeni lat sprzeczne stanowiska.
Czyli spór na samym szczycie.
Dokładnie. To pokazuje, że doktryna prawna w tym zakresie ewoluowała i ścierały się różne poglądy.
To jakie były te kluczowe, różniące się orzeczenia?
Źródło omawia dwa postanowienia NSA, które pokazują tę zmianę myślenia jak w soczewce. Pierwsze pochodzi z 2012 roku.
Okej.
W tej sprawie sąd stwierdził kategorycznie, że nie ma podstaw prawnych, by kwalifikować działania prezydenta w tej sferze jako akt administracyjny podlegający zaskarżeniu. Uzasadniał to tym, że to nie jest sfera administracji i że z konstytucji nie da się wyprowadzić prawa dla kandydata, którego mógłby dochodzić w sądzie.
Czyli to orzeczenie wprost wspierało tezę o niekontrolowanej, nietykalnej prerogatywie.
Zgadza się. Autor analizy od razu jednak zaznacza, że to orzeczenie spotkało się z dużą krytyką w nauce prawa. Przywołuje na przykład glosę doktora Jarosława Sułkowskiego. Ale potem nastąpiła wolta.
A, czyli zmiana.
Tak. Drugie kluczowe postanowienie pochodzi z 2021 roku i dotyczyło sprawy analogicznej odmowy nadania tytułu profesora.
To ta sama analogia, o której mówiłyśmy wcześniej.
Właśnie. I w tym nowszym orzeczeniu NSA stwierdził coś zupełnie innego. Orzekł, że chociaż postanowienie prezydenta nie jest decyzją administracyjną w ścisłym sensie, to i tu cytat jest ważny, winno zostać zakwalifikowane jako inny akt z zakresu administracji publicznej, który podlega kontroli sądowej.
To jest fundamentalna zmiana perspektywy.
Ogromna.
Czyli mówiąc prościej, sąd powiedział, nieważne jak to nazwiemy, jeśli wygląda jak kaczka i kwacze jak kaczka, to będziemy to sądzić jak kaczkę.
Haha, dokładnie tak.
Nawet jeśli prezydent nazywa to swoją prerogatywą, to jeśli ma to cechy działania administracyjnego, to sąd ma prawo się tym zająć. Dobrze to rozumiem.
Idealnie to podsumowałaś. To jest sedno tej wolty w orzecznictwie.
Autor analizy zdecydowanie opowiada się za tym nowszym poglądem. Podsumowuje to, przytaczając tezę, że akt prezydenta w tej materii jest w istocie aktem wykonawczym.
Wykonawczym.
Tak, jest konsekwencją, domknięciem wcześniejszej procedury i decyzji innego wyspecjalizowanego organu, czy to KRS w przypadku sędziów, czy Rady Doskonałości Naukowej w przypadku profesorów.
Czyli jest ostatnim ogniwem w łańcuchu.
To bardzo mocno osłabia tezę o swobodnej, dyskrecjonalnej władzy prezydenta, a wzmacnia tę o jego roli jako tego ostatniego ogniwa w procedurze.
Okej, to po przejściu przez całą tę prawną dżunglę, co jest najważniejsze do zapamiętania? Spróbujmy to zebrać. Po pierwsze, samo sformułowanie w Konstytucji sędziowie są powoływani silnie sugeruje, że przy wniosku od prawidłowej KRS jest to obowiązek prezydenta, a nie jego wolny wybór.
Zgadza się. Po drugie, to głośne hasło o niepodważalnej prerogatywie jest mocno kwestionowane przez argumentację prawną. Ta argumentacja klasyfikuje odmowę lub bezczynność prezydenta jako akty z zakresu administracji, które można zaskarżyć.
Czyli poddać kontroli sądowej. Władza prezydenta nie jest tu absolutna.
Właśnie.
I po trzecie, co chyba najważniejsze z praktycznego punktu widzenia, istnieją konkretnie ścieżki prawne, skarga na akt lub skarga na bezczynność, które pozwalają kandydatowi bronić się przed arbitralnością głowy państwa.
To nie jest sytuacja bez wyjścia. Te trzy punkty doskonale streszczają główny nurt argumentacji z tej analizy. Pokazują, że prawo ma narzędzia, by radzić sobie z pozornie niekontrolowaną władzą.
Dziękuję, to było naprawdę dogłębne wyjaśnienie. Pokazuje, jak jedno słowo w Konstytucji może być polem bitwy o fundamentalne zasady państwa.